Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj wędzenie. Pokażę Wam od trochę inaczej, no bo od kuchni strony. W pierwszym etapie zrobimy solankę. Co mam do tego, do wędzenia, to jest około dwa i pół kilograma boczku, pół kilograma karkówki, tylko tyle kupiłem, nie chciało mi się chodzić po innych sklepach, więc mam tyle, ile mam, więc musi mi wystarczyć. I tutaj takie dwa większe kawałki szynki. W garczku mam przygotowane pięć litrów wody, około pięć litrów wody. Proporcja, jakich, jakich używam, to jest litr wody na kilogram mięsa i na sześćdziesiąt gram soli. Tutaj mam, mam małego pomocnika z boku i to ona mi tutaj właśnie pokazuje, że jest ok. W pierwszym etapie należy oczywiście wsypać sól, siedemdziesiąt gram cukru, liść laurowy, ziele angielskie, mieszanka pieprzu i kolendra. To też ląduje w garczku i to należy wymieszać. Właśnie mój pomocnik targa sobie krzesełeczko i ma chyba zamiar się pokazać tutaj nam wszystkim. Misia już niejednokrotnie występowała w odcinku, chociaż nie, może niejednokrotnie, ale była. Trzeba oczywiście bardzo dobrze to roz... Najważniejsze to dobrze wymieszać, tak aby nie było zbrylonych kawałków soli ani cukru.
Mm.
Co, kochanie?
Daj, dawaj, na pewno dostajemy właśnie tyle polubień.
Aha! No to powiedz, żeby dali polubienia.
Dajcie nam polubienie i pozdrawiamy.
Aha, no pozdrawiamy i łapka w górę, nie? Będziemy wędzić.
Tak, i my na silkę na kanale. Dajcie nam jeszcze suba.
Pa!
Pa!
Minęło dziesięć dni. E, oprócz tego do solanki, bo zapomnieliśmy z Misią, e, zapomnieliśmy dodać czosnek. E, wylądowało tam chyba siedem, siedem ząbków e, czosnku. Mm, dobra, trochę yerby siorbnę. Teraz tak. W tym momencie tutaj taka domorosła wędzarnia, wędzę na drzewie. E, w tym przypadku mam śliwkę na śliwce. Wyszło mi sześć kawałków boczku, jeden, tak jak mówiłem, jeden baleron e, i jeszcze sześć szynek chyba. sześć albo pięć. pięć szynek, pięć szynek, tak. Łącznie mam pięć szynek, jeden, jeden baleron i, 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 i właśnie i właśnie boczek. I co? Rozgrzewam wędzarnię, jeszcze nie osiągnęła ona temperatury takiej e, <clears throat> docelowej. W pierwszym etapie oczywiście po już nagrzaniu Należy, należy uchylić drzwiczki i dać temu mięsu trochę obeschnąć, bez, bez duszenia w, w wilgoci, czyli uchylone drzwiczki bądź otwarte i na początku przez y, jakiś tam czas, około do godziny, y, suszycie, suszycie mięso. Później już zamykamy drzwiczki i walimy prosto dymem i zaczynamy proces wędzenia. Jako pierwsze, chwilę wcześniej wyjmuję boczki. Zobaczcie, jeden już mam w domu, bo degustowaliśmy. Nie będę oszukiwał, że tutaj są wszystkie. Spójrzcie, tak to wygląda. Bardzo ładnie. No i e, teraz boczki. Szynka troszeczkę dłużej, nie, nieznacznie, e, ale to już tak na, na, na własną miarę. To co, lecę z, z boczusiami do domu. A my widzimy się już za chwilę. I zaraz Ci dam do spróbowania kawałeczek i powiesz, czy jest dobry.
Dobra.
Można degustację zrobić. <coughs> Szyneczek.
Ej, a jak lubię chyba? Znowu mam. Nie wiem.
Misiaczku.
Już.
Mięsko.
Tata, i co, idziemy do domu jeszcze?
Za chwilę. Jeszcze chwilę. Zobaczymy, czy jest dobre w ogóle. Jak jest dobre, no to będziemy szli zaraz do domku. Proszę, spróbuj. Powiedz, czy jest dobre.
Mhm.
Dobre?
Tak. Tata,
No.
a pokroisz mi do jedzenia?
Do zjedzenia? Jeszcze chcesz?
Mhm.
No, pokroić jeszcze. Dobre. Także chyba możemy kończyć to wędzenie, bo misi smakuje. Co nie? Mi też zresztą. Dzięki, że byliście do końca. Smakuje nam, nie? Misia.
Mhm.
Do zobaczenia. Niedługo. Cześć.
Ja tu zostaję, widzowie.